We ain't ever getting older.
No witam. Cześć i tak, każdy już praktycznie zrobił odcinek z Cleverbotem, ale jeżeli każdy zrobił odcinek z Cleverbotem, to dlaczego ja bym miała być gorsza? Wiem, że Cleverbot już nie jest tak bardzo popularny, jak był kiedyś, ale uznałam, że moglibyśmy coś sobie z niego nagrać. Więc dobra, zacznijmy tutaj kulturalnie napisać do niego dzień dobry. Jak masz na... Co? Jak masz na imię Marku? A dobra, fajnie, jestem od dzisiaj Marek. Zamiast Wiki MSP zmieniam nazwę na Marek MSP, ja wam to mówię po prostu. Jak masz na imię Marku? Ja mam imię Zbysław. O, a dasz mi coś? Mogę dać pozdro na MSP. No to dajesz. Dobra, to kochani, teraz sobie idziemy na Movie Star Planet i dajemy Cleverbotowi pozdro. Dobra. Proszę Państwa, szukamy Cleverbota. Ale jak to? Jak to nie ma? Ugh. Dobra, to inaczej. Aha, bo ja go nawet jeszcze w znajomych nie mam, wiecie co? Zapraszam. Kurde, mam limit. No nie. No nie, tylko nie to. I tak bym mu nie dała, bo mam tylko 10 diamentów, ale dobra. Jezu, co mi się tu włącza? Napiszę, że dałam już. Okłamię go już. <laughs> Kurde, patrzcie, nie nabrał się. Jaki inteligentny. Napiszę mu, no tak. Zobacz sobie. Widziałam i chłopak. Co? Co? Co on widział i chłopak? Napiszę fajnie. Aha, okej. I smutna buźka. To chłopak czy dziewczyna? Dziewczynka. Hihihihi. Wiesz, co to Minecraft? Nie. <laughs> Nie, na serio wiem, co jest Minecraft. Jak masz na imię? To tak, na imię mam Wiktoria, a na imię mam Zbysław. No. No pisuś dam coś pizdeczka. A nie jesteś dziewczyną? Jestem. To co masz duże... Co?
Jezus Maria, co mam dużego? Jaki zboczony. Napiszę, że mam dużo subków na YouTube. Dużo subków na ity. Ma! Ale mnie pocisnął! Jezu, Jezu, ja, kochani, usuwam kanał. Mam mało subków. Nikt mnie nie kocha. <laughs> A tak na serio, spytamy się go, czy znasz Wiki MSP? Nie znam, a znasz kanał? Nie zna! On nie zna Wiki MSP? Przecież ja jestem takim fanem na yty, że chyba każdy powinien mnie znać, co nie? Nie. Tak. A ja nie dam spokoju. Nie znam, a znasz śmietankę? No kurde! Nie. A znasz... Teraz uwaga. Teraz specjalne pozdrowienia dla babeczki Miam, która też ma kanał na YouTubie i z nią siedzę na języku polskim. Nie wiem, czy dobrze napisałam. Czemu nie znasz Wiktorii? No. Ej, czy jest taki kanał na YouTubie jak Śmietanka? Bo ja się nie... Ja teraz zobaczymy, czy jest takie coś. Śmietanka. No nie ma. Nie, on mnie oszukuje. Bo ja jestem Wiktoria. Ha, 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 ha. Nie, ja jestem chłopakiem. Jaki... Dobra, okej. Świetnie. No dobra, jak ty jesteś chłopakiem, a ja jestem dziewczyną, to... Czy ożenisz się ze mną? Ale jakiej jesteś płci? Jestem dziewczyną. To koniec, bo ja jestem... Co? Cleverbot mnie rzucił, bo zmienił płeć na dziewczynę. To jest takie smutne. Napiszę mu... To czemu chcesz się ze mną całować? Nic takiego nie powiedziałam. Właśnie, że tak. Przed chwilą. Ej, to jest teraz udokumentowane. Czy było takie coś, że chciałam się z nim całować? Wcale, że nie. Choć nie, bo w sumie Cleverbot jest taki clever, że może... Patrzcie, jeżeli chce się z nim żenić, a przecież jeżeli się bierze ślub, to się całuje wtedy. Jak mówią, możecie się pocałować. Aha, to o to mu chodziło. Ech.
Wow. Napiszę mu smutną buźkę, bo nie wiem, co mam mu napisać. Jezu! Chcesz być moją dziewczyną? <laughs> Ale dziewczyną. <laughs> Jezu, jaki on jest głupi. Ja nie mogę. Ale dziewczyną. Nie. Chcę być twoim chłopcem. A ja nie chcę być twoją dziewczyną. <laughs> On nie chce być moją dziewczyną. Dobra, wiecie co? Wiecie co, ja idę. Ja idę jak najdalej stąd. Idę się pociąć. Idę się pociąć masłem. Cleverbot mnie nie kocha. Teraz by się przydała smutna muzyka, ale ja takiej nie mam. <laughs> Bo mnie nie stać. <laughs> Dobra, ja się już pozbierałam. Zajęło mi to 20 sekund i już się pozbierałam. Ale dobra, <laughs> okej. Ten odcinek jest taki głupi. Przepraszam, dobra, okej, piszemy coś do niego jeszcze. Piszę coś. Piszę coś. Ile masz lat? Ja mam 13 lat. A ja mam 22 lata. Uuu, pedofilu, ty pedofilu. Tu małe dzieci z tobą piszą, ty psiaku jeden. Ja z tobą, ja już na policję dzwonię, proszę państwa. To chodź ze mną do ołtarza. Nie znam siebie do końca. Nie znam siebie do końca. O, jakie przykre to było, że aż napiszę smutną buźkę, bo nie wiem, co mam napisać. O, ale mnie teraz zamurowało. Kocham cię bardzo, łysa mendo. Co za... Jezu, ale mnie teraz pocisnął. To ja mu teraz muszę też. A ja ciebie. Tempa pało. No, Jezu, pyta się mnie to już chyba 20 raz. I kurde... Jak masz na imię? No mówiłam ci, że Zbysław, Zbusław. Zbusław. A nie jesteś... Jezu, on się... Nie, nie jestem dziewczyną. Ja nie jestem dziewczyną, mam na imię Mangle. Mangle. Ej, spytamy się, czy ma... K, A... Masz kanał na ty? Nie, mam chłopaka. Aha, dobra, fajnie. Mam chłopaka, no to się spytamy, jak jego chłopak się nazywa.
Jonasz, a twoja dziewczyna? Moja dziewczyna nazywa się Bogusława. Bogusława. To jesteś chłopakiem, tak? Nie. Ja jestem Nikola, która lubi Coca-Colę. Wow. No to piszę ja... A nie, czy spytamy się, czy ma Movie Star Planet. A masz Movie Star Planet? Nie, a ty. Tak. Chcesz kawałek swojego Dobra, to ja już może kończę ten odcinek, bo to się zaczyna robić dziwne i ja nie wiem, o co on chce. Jezu, ej, ja się go zaczynam bać po prostu. Jezu, ej, ja się go zaczynam bać po prostu. Ej, teraz roztrolujemy i zobaczymy, czy się... Myśli, myśli. Ciekawe, czy się da strollować Cleverbota. Kurwo, ty stara pipo. Nara. O, Cleverbot mnie nie kocha. Ha. Ja. Ej, nie wiem, serio, on się mnie pyta jakiś, nie wiem, 10. raz. Nie, dobra, przed chwilą mówiłam, że 20. On się mnie pyta 21 raz, jak mam na imię. Jezu. No kurde, no Zbusław! Na każdym... Zuslwa. Nie no, Zuslwa TV po prostu. A ja Natalia. Miło mi. Ty stara... Jesteś... Takie coś mu napiszę, takie coś. Ja już do niego nie mam słów. Najbardziej mnie zaniepokoiło to ta o tych dzieciach, bo po prostu... Dobra, ja już kończę, bo Cleverbot jest tak bardzo niekumaty, że w sumie się nie dziwię, bo pisze mu takie rzeczy. Ostatnie, ostatnie zdanie. Czy zachęcasz do dania subka na moim kanale? Uwaga. Jak ja jestem dziewczyną? Jezu! Dobra, jeszcze raz się zapytamy, bo on nie zaczaił, o co mi chodzi. Nie mogę wklejać? O, czy nie dobra, czy mają dać mi suba na ity? Nie, ja jestem dziewczyną i ty też jesteś dziewczyną. Jezu, dobrze, ale czy mają Dać mi suba. Powiedz, że tak, to kończymy odcinek. O, nie przejmuj się. Dobra, wiecie co? <laughs> Ja kończę ten odcinek, bo to nie ma sensu. Cleverbot jest tak clever, że wcale. I już nigdy nie zrobię odcinka z Cleverbota. Oczywiście żartowałam. <laughs> Oczywiście żartowałam i tak. Dobra, to było tyle, bo jest już trochę późno. Jest już trochę późno, ja już chcę skończyć ten odcinek. Dobra, to już nie ma sensu. <laughs> Co ja mam powiedzieć? Dobra, do następnego odcinka. Cześć!